Czy pan tutaj mieszkaniec Elbląga?
No tak, razem z bratem przyjechaliśmy na rybki sobie dzisiaj. Często jeździmy w weekend.
O, bierze chyba coś, czy nie?
O, właśnie brat teraz rybę złapał.
Brało, ale nie wiadomo, czy będzie.
No nie wiadomo, czy będzie.
Aha. I, I niech pan powie, co pan tutaj sądzi o przekopie Mierzei Wiślanej, generalnie tutaj o pogłębianiu teraz
No tak mi się wydaje, że to będzie bardziej korzystne dla naszego portu tutaj w Elblągu.
ten port w Elblągu słabo, nie? Tak widzę, zaniedbany.
No tak troszeczkę zaniedbane, no może coś tam jeszcze zrobią, zobaczymy.
No tyle lat tam chyba nic nie było robione, tak mi się wydaje.
Mm, mm.
Byłem w tym porcie, wie pan co, miesiąc temu. Słabo.
Jest, aha.
Tam potrzeba kupę, kupę pieniędzy trzeba zainwestować.
No, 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 no. No właśnie.
A tutaj jak pan się podoba most, pogłębianie rzeki Elbląg?
No most jest ładny, często jeździmy właśnie do Nowakowa na ryby, tamten stary most już to już troszkę zdezelowany jest.
No z lat siedemdziesiątych jeszcze, nie? Ten,
Tak, no jak mówię, kiedyś był tam prom, a bardzo dawno temu.
a pan pamięta ten prom? Nie.
Nie, ja tylko na zdjęciach widziałem w internecie.
Aha, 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 aha.
No jeszcze promy były w Kępinie, w Kępinach Wielkich, tam były, to jeszcze tym promem kiedyś jeździłem sobie.
Tak?
A teraz też w Bielniku ładnie zrobili most. No, ryb.
Ten most, wie pan co, ponoć to, to będzie najdłuższy most obrotowy w Polsce.
O proszę bardzo, nawet, nawet nie wiedziałem, że on taki.
No. No, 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 no. No i proszę bardzo, i rybki się łapią.
No raz jakoś słabo jeszcze, bo wiatr wszystko takie się zrobiło. Ale może coś tam będzie, zobaczymy.
No tak.
No i tak.
I tutaj wam obudu- obudują wam rzekę Elbląg. Obudują wam tą, tą rzekę. Będzie trochę in, in, inaczej już, nie?
No ale nie będzie takiego zbytniego dojścia do wody, jak kiedyś było. Tutaj to wszystko było ładnie, takie drzewa, teraz postawili ten beton taki i to tak wysoko będzie, to już będzie tak jak było tutaj, o wszystko.
Nie będzie wylewało nic, nie?
No ale nie będzie można połowić ryb, no niestety.
Aha, aha, aha. No ale to tam gdzieś tam myślę, że jakieś miejsce się znajdzie, nie? Na, na te, nie, może gorsze, ale się znajdzie jakieś tam miejsce.
No my to tam jeszcze jedziemy tam na Nogat dalej sobie też.
Pod Malbork?
Nie, nie, tam jest na Kępiny Wielkie, ta miejscowość taka, tak.
Aha, aha, tam. Aha, aha, aha.
W stronę Cieplic.
Mhm.
No tam też sobie się połapali w tamtym roku, nie? No.
No ładnie.
Ładne Japonki.
No bo tutaj teraz y, jest spór o ten ostatni odcinek. Y,
O te dziewięćset metrów, czyli kilometr, tak?
no, dokładnie.
Kto to będzie tam finansował?
Dokładnie. I teraz tutaj Elbląg specjalnie nie chce, bo chyba nie ma specjalnych środków, bo to jednak potężne pieniądze są w grę i teraz no ciekawe jak to oni rozwiążą.
Aha. No są.
No przecież jak już tyle inwestycji zrobili, to, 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 to już muszą przecież to jakoś się dogadać, w jaki, jakikolwiek sposób przecież, nie?
No to coś to potężna inwestycja jest. Tak, oczywiście. Zgadza się.
No. No dobra, cieszę się, że tutaj się udało z, z wami zamienić kilka słów. Yy... No dobra, pozdrawiam serdecznie. Powodzenia.
Dziękujemy również, powodzenia. Do widzenia.